Anna i Rajmund Bączykowie, Anna i Andrzej Chomkowiczowie, Alina i Janusz Kowalczykowie. To oni w Bolesławieckim Pałacu Ślubów odebrali prezydenckie medale za długoletnie pożycie małżeńskie. W murach, które były świadkiem setek wyznań miłości i wierności, małżonkowie odnowili przysięgi sprzed pół wieku.
Pół wieku, pięćdziesiąt lat nieprzerwanego, harmonijnego pożycia. Tak, proszę Państwa, harmonijnego, ale oczywiście w perspektywie, kiedy popatrzymy na ten czas, który spędziliście ze sobą, to rzeczywiście wyjątkowa rocznica, no, świadcząca o wielu wartościach, ale myślę, że przede wszystkim budząca ogromny szacunek.
Małżonkowie na pewno mają za sobą i trudne chwile. Życie nikogo nie oszczędza, a oni ponad wszystko trwają w rodzinie. Wychowali dzieci, wnuki, dali im przykład, jak można budować rodzinę na miłości i wierności, na wzajemnej trosce, na wsłuchiwaniu się w potrzeby drugiej osoby.
W dniu naszych złotych godów
W dniu naszych złotych godów
wyrażam mojemu mężowi Rajmundowi
wyrażam mojemu mężowi Rajmundowi
serdeczne podziękowania za okazaną mi miłość,
serdeczne podziękowania mi miłość,
podziękowania za okazaną mi miłość, przywiązanie i opiekę.
przywiązanie i opiekę.
I przyrzekam,
I przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
W dniu naszych złotych godów
W dniu naszych złotych godów
wyrażam mojej żonie Annie
wyrażam mojej żonie Annie
serdeczne podziękowania za okazaną mi miłość,
serdeczne podziękowania za okazaną mi miłość,
przywiązanie i opiekę.
przywiązanie i opiekę i uratowania mego życia.
Bardzo dobrze. Bardzo dziękuję panu. To było bardzo osobiste i wzruszające. I przyrzekam,
I przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
Te medale to nie nagrody, to symbole rodziny. Oby przyniosły szczęście wszystkim jubilatom.